Znaczy, powiedział ksiądz biskup, to nie chodziło tylko o mnie. Ja miałem ten dramat, że ja musiałem przez większość lat ten ciężar całej sprawy ponosić sam. Teraz się okazało, że zgłosiły się też inne ofiary. I ja nie myślałem tylko o sobie i to tak determinowało, żeby tej sprawy nie odpuszczać. Ja bardzo dobrze wiem, jak bardzo inteligentny i sprytny był, bo teraz już jest całkowicie skompromitowany. Bardzo sprytny był ksiądz Piotr, jak bardzo manipulował nami wszystkimi chłopcami. No, miał doświadczenie 20-25 lat od każdego z nas. I nie myślałem tylko o sobie. I od 2012 roku myślałem też o innych właśnie. Że byłem świadomy, że to jest taki seksoholik, że nie będzie w stanie się długo powstrzymywać. Zresztą teczka jednoznacznie personalna wskazuje, że to był proceder, który się powtarzał przez całe lata, prawda? Te przenoszenie z parafii do parafii, te wnioski proboszczów. I to tak bardzo mnie determinowało, bo myślałem o innych i o słabszych od siebie. Często o tak słabych, że no właśnie, oni nigdy nie będą w stanie nawet o tym powiedzieć głośno. A ja uznałem, że należy o tym powiedzieć choćby ze względu na to, żeby ten człowiek w końcu się nie czuł bezkarny.
Tak, rozumiem, że ci inni zeznawali też teraz, tak już zeznawali, tak, tak, no to
Tak zeznawali, tak. I w oparciu o to właśnie, to wyrok jest jednoznaczny.
tak, no jeżeli są też inne, to jeszcze, to tak, to jest bardzo, bardzo ważne, to jest bardzo ważne, że jest.
Tylko że pierwsze wzmianki były już w połowie lat 90., prawda?
I tu może było jakieś właśnie u nas zaniechanie, że zresztą nie wiem dokładnie, jak to wyglądało, czy inni w ogóle chcieli zeznawać, czy nie chcieli zeznawać, bo ja nie wiem, jak to dokładnie bywało.
W ogóle nie byli zapytani.
Czyli nie byli zapytani.
Ta lista świadków, jaką przedstawiłem, w ogóle świadkowie nie zostali przesłuchani.
A teraz przesłuchano ich, tak? No to na pewno bardzo silny argument, a tutaj no na pewno też argument jakiś, no zaniechania. Zaniechania, no świadkowie to ważna przecież część, nie? Ważna część oskarżenia, zwłaszcza w takim przypadku, jeżeli chodzi o pedofilię, no to jeszcze jedna, druga, trzecia, czwarta ofiara to jest bardzo ważny argument, nie? Nie tylko jedna, nie? No bo to czasami jest mało. Ale jak mówię, no chwała Panu, jeżeli determinacja Pana doprowadziła Pana do chwały Pana, tylko przez wielkie P pisane, nie? Do tego, że sprawa się zamknie.
No i po prostu oczyści się przez ten ból, przez to. Oczyści się.
No przykre, prawda?
Przykre, przykre, bardzo, bardzo.
Bardzo.
Ja się z panem zgadzam.
Bardzo to jest bolesne, że musiało do tego dojść.
Jak mówię, przepraszam pana, że mówię, nie pierwszy raz używam tego słowa i nie ostatni może, że coś takiego miało miejsce. Nie tylko w tym sensie, że pan tego doświadczył, ale także, jak pan mówi, tej przykrości, że ten nasz proces okazał się taki, no, nieefektywny, nie? Okazał się, no, zrobiony słabo. Jak pan mówi teraz po informacji, jakie pan posiada, a których my nie mieliśmy. No bo mówię, myśmy mieli tylko, że Watykan nie przyjął i poinformował, że zleci innej diecezji przeprowadzenie. Nie? Na Gniezno widocznie jako zewnętrzna diecezja zrobiło to dobrze, nie? Czy lepiej, no. Zwłaszcza jak pan mówi, poprzez to, że przesłuchali świadków, nie? Przesłuchali świadków, to ważne było na pewno.